Chodźcie, pokażę Wam mój sprzęt na dzisiejszą pracę. Zobaczcie, Puma trzysta, pług dłutowy, potężna maszyna o masie trzy tysiące dwieście kilogramów, za chwileczkę szczegółowo właśnie o niej opowiemy. No i ciągnik przyjechał w zestawie od bliźniaczej firmy Namysło Landtechnik, zajmującej się właśnie sprzedażą takich używanych ciągników Fendt, w tym przypadku Fendt dziewięć dwa siedem, czyli potężna moc dwieście siedemdziesiąt koni mechanicznych, siedem przecinek jeden litra silnik Deutza, ogólnie trzysta pięć centymetrów rozstawu osi, masy pewnie ponad dziesięć ton, to strzelam. No i udźwigu na podnośniku jedenaście tysięcy osiemset kilogramów. Ciągnik ogólnie bardzo zadbany, my się skupimy na tym sprzęcie z tymi potężnymi dłutami. Mam wrażenie, że w głowach rolników jest troszeczkę zamieszania przez to, że na rynku występują zarówno kultywatory bezorkowe, jak i takie pługi dłutowe. Ja zawsze wychodzę z takiego pierwszego parametru różniącego te maszyny, to rozstaw łap. Pług dłutowy około czterdzieści centymetrów rozstawu pomiędzy łapami, a w kultywatorze bezorkowym około trzydziestu, więc jest to dziesięć centymetrów, które moim zdaniem robi różnicę. Oczywiście pługi dłutowe przeznaczone do dużo głębszych prac. W tym przypadku myślę, że ponad nawet pięćdziesiąt pięć centymetrów jesteśmy w stanie pracować, bo już pracowałem tą maszyną kilka hektarów, różne ustawienia próbowałem i no z tego co widzę, to przy tej mocy możemy naprawdę sięgnąć głęboko w kierunku środka ziemi, a nawet drugiej strony półkuli. A tak poważnie to siedem centymetrów dłuto, które no, robi zamieszanie w ziemi, naprawdę spulchnienie jest tutaj potężne w przypadku pracy takim elementem roboczym. Cała łapa wykonana z blachy trzydzieści pięć milimetrów. Bardzo wysoko ten kieł rozbijający bryły. No i teraz też dość wysoko te skrzydełka, choć te skrzydełka możemy przełożyć niżej. I ja jako rolnik, który uważa, że no bardziej bezorkowo gdybym używał jej, to obniżyłbym te skrzydełka, żeby pracować sobie właśnie na około trzydzieści centymetrów i tę wierzchnią warstwę gleby bardziej mieszać, bo teraz pracując na trzydzieści te skrzydełka praktycznie nie pracują, a mogłyby też swoją robotę robić. Przetarłem łapę z ziemi, by pokazać Wam, że mamy te dwa otwory, które pozwalają nam przenieść skrzydełko i jak mierzę, to jest aż jedenaście centymetrów niżej, czyli fajna opcja, że można to przenieść niżej, bo moim zdaniem, w moim odczuciu przy tej głębokości pracy teraz, którą planuję pracować, jest za wysoko. Operator kazał mi tu wejść i wyczyścić łapę, bo brzydko wyglądała, była dużo ziemi. Oczyściłem, ale dzięki temu zauważyłem, że poza zabezpieczeniem non-stop mamy też śrubę zrywalną. Gdybyśmy rozpędzeni poza skalę licznika pędzili tym fendem i trafili na przeszkodę, no to może to zabezpieczenie nam uratować jeszcze maszynę. Z tej perspektywy widać, jaka potężna jest ta łapa, jaka grubość tej blachy. No ale idąc dalej, ogólnie łapa zabezpieczona siłownikiem hydraulicznym, zabezpieczenie non-stop. Mamy zbiornik siedmiolitrowy, który czuwa nad tym przy ciśnieniu osiemdziesiąt bar, by ustąpić, gdy trafimy na przeszkodę, którą najczęściej jest kamień.
W polu. I mamy tak, główna rama z profila grubościennego sto czterdzieści na sto czterdzieści, czyli dość masywny rozmiar. No i wyspawana taka ramka. To wszystko powzmacniane blachami piętnastomilimetrowymi. Wszystkie zastrzały, generalnie tam gdzie blacha mniej więcej tej grubości to jest piętnastka. Tutaj też ta obejma z piętnastki, wszystko pomierzone dokładnie tutaj przed nagraniem. To też sto czterdzieści profil. No jest to masywne, daje trzy tysiące dwieście kilogramów, więc z czegoś ta masa musiała powstać. No i ta wytrzymałość, żeby to pięćdziesiąt pięć, a nawet więcej, tak jak wspominałem, centymetrów głębokości wytrzymać. No cała hydraulika rozprowadzona, to wiadomo, nie trzeba o tym mówić. Skala, która tutaj wskazuje nam głębokość i nawet jest taka legenda, że w centymetrach. Uwaga, w przypadku tej maszyny troszeczkę przekłamuję. Jest zbliżona wartość, ale według mojego pręta mierzącego, który wbijam za łapą, troszeczkę zaniża. Zaniża, bo jest więcej niż na skali po przejeździe. Ekrany pływające. Tutaj mamy z lewej i prawej strony, które też mają regulację z tego co widzę. No i możemy je, o, tutaj tak zademonstrować, że, że się ruszają, dopasowują się i ten bok przejazdu wygląda dobrze, ja nie mam zastrzeżeń. Blachy takie osłaniające, osłonki z blachy trójki. Jest to taki pakiet grey. Nie wiem, czy w opcji, czy w standardzie, dogadacie się na pewno z producentem, sprzedawcą, czy to ma być, czy nie. Taki element tutaj osłaniający też wał, żeby tutaj nie kumulowało się na tym łożysku. No producent tutaj takie coś wstawił, taką maskownicę, taki ekran i on jest i tutaj chroni. Rozkładane hydraulicznie boczki wału. Tutaj ciekawa sytuacja, bo maszyna jest w ogóle premierą, pierwszym egzemplarzem w nowej odsłonie, w nowym designie, w nowej konstrukcji, poprawiona niektórymi elementami względem poprzedniej Pumy. I tutaj no powstały właśnie te, te boczki, które jeszcze nie są projektowo wykończone. Zakazano mi nimi pracować, ale trochę pracowałem. Generalnie no, z producentem wiemy, co jest jeszcze do zmiany, do poprawy. Jakby prosili mnie o to, żeby troszeczkę ocenić też, jak to mogłoby ostatecznie wyglądać. Myślę, że będzie to w opcji, czy w standardzie, sam już nie wiem, ale na pewno bardzo dobry patent, zwłaszcza że nie będziemy musieli wychodzić z maszyny, by to rozłożyć, bo działa to hydraulicznie i to jest piękne. Rozkładanie wszelkiego rodzaju boczków w talerzówkach, czy tam kultywatorach bezorkowych i tak dalej. Wcale nie jest takie przyjemne, bo trzeba czasami dźwignąć, szarpnąć, gdy to się zabrudzi, a często przejeżdżamy pomiędzy małymi polami i ciągle musimy to robić, więc takie rozwiązanie, hydrauliczne rozkładanie tych boczków, super sprawa. Na pewno będzie to dopracowane w stu procentach, a już moim zdaniem działa dobrze. Tutaj profil siedemdziesiąt, który, no, z tego co widzę, muska nam bardzo często, tutaj w tych wilgotnych warunkach wręcz cały czas muska nam po przejechaniu wału, po, tej, po tym poziomie ziemi. No i widać, że troszeczkę nawet tej ziemi tutaj leży, może tutaj wskoczyło, a może też troszeczkę się ciągnęło, jaka trochę włóka. Wygląda w każdym razie fajnie efekt po, po przejechaniu. Wał kolczasty o średnicy sześćset milimetrów mierząc razem z tymi zębami. Do wału kolczastego, no to tutaj klasyka gatunku, pług dłutowy wiąże się najczęściej z takim tandemowym wałem kolczastym i to zdaje egzamin i myślę, że nic do szczęścia więcej nie trzeba. Dodam jeszcze, że mamy łożyska bezobsługowe na wałach, no i to, czym też szczyci się producent, bardzo długi ten ząb, ogólnie tak jak mówiłem sześćset milimetrów z zębem, ale sam ząb wypalany z piętnastki blachy i ma dwadzieścia jeden, nawet jak mierzę centymetrów. Do czego to, słuchajcie, doszło? Kiedyś marzeniem było mieć w samochodzie, w samochodzie dynamiczne kierunkowskazy. Teraz mamy w pługu dłutowym Namysło. Także dynamiczne światła LEDowe i regulacja wału. Kąt natarcia mamy do tego śrubę rzymską. Regulujemy, blokujemy. Kąt natarcia już ustawiony. Chyba nie będę tego pokazywał, bo nawalczyłem tu trochę, żeby dopasować to idealnie. No i siłownik, też osłonięty tutaj tą szarą osłoną, który reguluje nam hydraulicznie wysokość. Skala, widzimy jak co ustawiliśmy. Żadnych blokad, żadnych klipsów, po prostu ustalamy głębokość według skali na tyle, ile chcemy pracować i tyle, jednym przyciskiem z ciągnika. Dobra, sprawdzam, czy producent powiedział prawdę. Podobno sto dwa centymetry prześwitu pod ramą. No, nawet wydaje się, że więcej, no ale sto dwa na pewno. I jeśli chodzi o szerokości robocze tej maszyny, to oczywiście ta mamy trzy metry, możemy mieć wersję dwa i pół metra, ale też cztery metry, chociaż w tych warunkach to nie wiem, czy nawet to dwieście siedemdziesiąt koni dałoby radę. I nie chodzi tutaj o konie, a bardziej o masę i uciąg, o wagę, no bo jak wilgotno na wierzchu, to no nawet ten mieli przy tej szerokości trzech metrów. Na cztery to już trzeba mieć konia takiego wielkiego. Na przednim tuzie otrzymaliśmy również balast. Zobaczcie, Fenda oryginał tysiąc osiemset kilogramów, nie wygląda na dużego, ale masa jest potężna. siedemset dziesięć opony, no i niestety to dwadzieścia litrów, które spadło wody jakąś dobrą dobę temu. Ciągle tutaj jeszcze nam daje się we znaki. Zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy z zewnątrz, jak ciągnik będzie mielił, bo pewnie, pewnie będzie go trzymało. A, na wyposażeniu rolnika musi być młotek, klucze, szczotka i pręt do głębokości mierzenia, oczywiście miara, bo będziemy sobie sprawdzać, czy ta głębokość odpowiada temu, co podaje skala. Fendt z dwa tysiące ósmego roku i przekładnia Vario. Ja pierwszy raz Fendtem jeździłem w takich warunkach polowych. Też u siebie tak naprawdę przyjechał Fendt. To był osiemset dwadzieścia, jeszcze tej poprzedniej generacji, starszy. No i wtedy już się zakochałem w przekładni Vario. Jeszcze bez T M S-u chyba był. Ale naprawdę jest coś w tej przekładni, co sprawia, że jeździ się tym bardzo wygodnie. Rok dwa tysiące ósmy, tak jak mówiłem, ale tych rozwiązań też, jeśli chodzi o terminal, hydraulikę, jest dużo, no sprzyjające operatorowi i niezniszczony ten ciągnik, naprawdę niezniszczony, błędami nie sypie, działa. Wiadomo, to jest sprzęt używany, zawsze może się coś wydarzyć. To jedynka.
I tempomat w prawo, nie interesuje nas pedał przyspieszenia, tempomat czuwa. Jeśli macie taki terminal w swoim Fendzie, to możecie zamówić na rolnik szuka kropka e u, tak jak mam na czapce, w moim sklepie uchwyt właśnie pod telefon, czy też sterowniki można sobie przykręcać do takiego uchwytu, właśnie uchwyt na telefon lub inne wasze sterowniki. Jest możliwość zamocowania telefonu u góry, z boku, z drugiego boku, także jeśli was interesuje, to śmiało wbijajcie, a my opuszczamy maszynę i jedziemy. Ogólnie o Fendzie chyba wypadałoby zrobić osobny materiał, a nie teraz się na nim skupiać, więc maszyna i opory, które stawia na poprzeczniaku, to już w ogóle. Koła się kręcą, a my nie jedziemy. No i maszyna na głęboko. Joystick możemy sobie sterować zarówno pedałem przyspieszenia, jak i joystickiem. Zobaczcie. A, głębokość czterdzieści, no to przepraszam. Tego nie skontrolowałem po nagraniach. Trzyma, no ale nawet jeśli, to powinniśmy jechać, a te warunki mokre nam nie pozwalają. Dobra, regulujemy. W górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Na dwudziestkę. Wtedy będziemy mieli jakieś pod trzydzieści, bo skala troszeczkę tutaj yy, nie trafia w rzeczywiste warunki. Troszeczkę poderwać. Napęd jest, cały czas mokro. Ogólnie ustawienie maszyny, myślę, że banalna rzecz. Teraz powiem, maszyna w poziomie, poziomo wałki kolczastego, czyli też trzeba tą śrubą rzymską sobie to dopasować. My to wszystko już ustawiliśmy. No i dwie opcje podczepienia łącznika, na fasolkę i na sztywny otwór. Ja zacząłem od fasolki, no i tutaj wyszło w praktyce, że na fasolce i trzymając oczywiście w środkowej pozycji, jesteśmy na ładnie w stanie zrobić pole tylko do trzydziestu centymetrów głębokości. Powyżej zostawiają już nam rowy łapy. Wał nie jest w stanie tego zagarnąć, ponieważ odciążamy maszynę. No i ten wał nie dogniata na tyle, żeby zasypać te rowki po łapach. Jak ustawimy na otwór sztywny, no to wtedy możemy opuścić maszynę całkowicie, no i całą jej masą sobie dociskać i nie mamy żadnego śladu po łapach. Wszystko jest zagarnięte, nawet do tej głębokości tam czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu. Wygląda to naprawdę fajnie. Przy dużych takich głębokościach i sztywnej ziemi pewnie będzie znać te łapy, ale to już no, dużych głębokościach. Do tych czterdziestu pięciu myślę, że jesteśmy w stanie idealnie zrobić stół na polu. Jeśli macie jeszcze pytania odnośnie maszyny, no to myślę, że w sekcji komentarzy możemy porozmawiać. Ja sobie mierzę tutaj jeszcze głębokość o trzydzieści, czyli w sumie tam dwadzieścia pięć. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.